W Łosiowie pojawiły się tłumy ludzi na powracającej po dwuletniej przerwie imprezie ogrodniczej zorganizowanej przez Opolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Łosiowie.
2 lata pandemii nie da rady było tego zorganizować, ale dzięki mojemu uporowi i pracowników udało się zorganizować w tak cudownym otoczeniu i pogodzie dzisiejszą 21. imprezę Wiosna Kwiatów, która zakończyła się z piękną frekwencją i bardzo dużo jest wystawców, ponad 200 wystawców. Jestem bardzo zadowolony z tego.
Myśmy się dzisiaj zderzyli z takim wielkim zainteresowaniem, bo już od samego rana na teren wjechać tutaj to była sztuka. Gdyby nie pomoc policjantów, tutaj byłby wielki problem na drodze dojazdowej do Łosiowa. Natomiast świadczy to o tym, że ludzie są wygłodzeni takich imprez. Dążą do tego, że jednak trzeba i zadbać o obejście, bo zakupy kwiatowe czy tym podobne zakupy to dotyczą głównie naszego obejścia i otoczenia najbliższego. I o tym rolnicy nie zapominają i bardzo chętnie przyjeżdżają pooglądać wszystkie nowości, które się ukazują w tej dyscyplinie.
I rzeczywiście w Łosiowie na targach ogrodniczych pojawiło się mnóstwo pasjonatów, którzy prezentują różnego rodzaju kwiaty. Nie zabrakło także doradców, którzy podpowiadali, jakie kwiaty w domu i zagrodzie powinny się znaleźć.
Jestem mamą florystki, która zdobyła złoty medal w Gdańsku i w tym roku wyjeżdża do Szanghaju, do Chin na mistrzostwa. Ja sama osobiście jestem wystawcą od kilkunastu lat. Aranżuję ogrody, mam piękne dekoracje, kompozycje połączone z kwiatami, ale ważna informacja ze strony pana rzeczywiście, mimo że ceny poszły w górę, bo trzeba szanować pracę rąk ludzkich ogrodników, którzy pieczołowicie przygotowują swoje sadzonki ziół, kwiatów, drzew. Rzeczywiście jest bardzo duże zainteresowanie. Ludzie się stęsknili za właśnie zielonymi liśćmi, roślinami, kwiatami kwitnącymi, ponieważ człowiek właśnie dąży do tego, żeby otaczać się kwiatami, roślinnością, co wzbudza pozytywne emocje i życie jest piękniejsze każdego dnia.
Mamy rabatówkę, mamy zioła, tutaj możliwość kupienia też krzewów, różnych odmian róż, drzew i bardziej szlachetnych, i takich bardziej klasycznych. Szerokie bardzo jest taki szeroki wachlarz oferty naszych ogrodników. I co ważne, te sadzonki są dobrze wypielęgnowane, przygotowane.
Wiosna Kwiatów to także wizytówka opolskiego i polskiego rolnictwa.
Łosiów już po raz 21 jest stolicą roślin, kwiatów województwa opolskiego. Myślę, że i nie tylko województwa opolskiego. To znakomita okazja dla tych, którzy lubią kwiaty, lubią mieć piękne ogrody, lubią mieć zadbane posiadłości. I chcę również powiedzieć, że w województwie opolskim program Odnowy Wsi 25 lat i to, że Opolska Wieś jest prawdziwą marką, to jest właśnie zasługa takiego wydarzenia jak właśnie Wiosna Kwiatów w Łosiowie. To jest to, że wy Opolanie, my Opolanie przyjeżdżamy tutaj, kupujemy kwiaty, kupujemy rośliny, kupujemy sadzonki i dzięki temu rzeczywiście mamy się czym pochwalić.
Wiosny Kwiatów była także konferencja na temat innowacji w rolnictwie i rozstrzygnięcie konkursu Agroliga 2020-2021.
W województwie opolskim mamy ponad 25 tysięcy gospodarstw rolnych i naprawdę bardzo wiele tych gospodarstw zasługuje na wyróżnienie nie tylko na szczeblu regionalnym, ale i na krajowym. Myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że rolnictwo opolskie cieszy się wysoką marką, wysoką oceną w Unii Europejskiej. Pomimo tych obaw, kiedy wchodziliśmy do Unii, to na tle kraju rolnicy opolscy są, nie boję się tego użyć słowa, elitą. W związku z tym dzisiaj możemy mówić, że opolscy rolnicy są elitą rolnictwa europejskiego. I miałem olbrzymią satysfakcję, że wręczałem tutaj puchary w imieniu marszałka i w imieniu samorządu województwa opolskiego dla tych, którzy zwyciężyli w kategoriach regionalnych. I muszę powiedzieć, że patrząc na tych liderów, to cieszę się, że są producenci trzody, że pomimo tych trudnych lat, warunków, jednak produkcja zwierzęca i mam nadzieję, że będzie się rozwijać, bo jak nawet rozmawialiśmy czy dyskutowaliśmy prezentacje na konferencji dotyczących innowacyjności w rolnictwie, to jednak bez produkcji zwierzęcej, bez obornika, bez masy organicznej niewiele tutaj można zrobić.
Liderów mieliśmy od roku 2020, bo sytuacja covidowa nam opóźniła te wręczanie. Natomiast jestem mile zaskoczony, że ci liderzy właśnie są w okolicach Kietrza, Baborowa. To są liderzy, którzy pracują na czwartej klasie gruntów i też są najlepsi z najlepszych. Także można naprawdę się uczyć od tych ludzi wielu rzeczy. I tutaj nagradzaliśmy ludzi i w dziedzinie najlepszy rolnik, i w dziedzinie najlepsza firma rolnicza, co też nie jest bez znaczenia. W dzisiejszych czasach prowadzić firmę to jest wielkie wyzwanie.
Tutaj jest naprawdę na wysokim poziomie rolnictwo na Opolszczyźnie. Tutaj promujemy przede wszystkim też w dosyć dużym stopniu ekologię dzięki zaangażowaniu naszych pracowników w nowe technologie.
Impreza organizowana przez Opolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Łosiowie zawsze cieszy się dużym zainteresowaniem odwiedzających i wystawców z całego kraju. Także i ta zorganizowana po raz 21 na pewno była udanym wydarzeniem. Odwiedziło ją kilka tysięcy mieszkańców Opolszczyzny i ościennych województw.
Gorące słońcu Casablanki, czerwonym skwarze marokańskich dni.
Program zrealizowano we współpracy z Opolskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Łosiowie. Program zrealizowano we współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Opolskiego. Program zrealizowano we współpracy z Izbą Rolniczą w Opolu. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.